Na wstępie tego odcinka organizuję dla Was konkurs na dodanie do znajomych z mojego głównego konta Pożyczka 7. Jedyne, co musicie zrobić, aby wziąć udział, to zostawić łapkę do góry pod tym odcinkiem, subskrybować mój kanał oraz w komentarzu napisać swoją nazwę z BlockStarPlanet. A teraz zapraszam Was do oglądania.
Ever since the day that you went away.
Cześć kochani, z tej strony Talix, no i witam Was w kolejnym odcinku z BlockStarPlanet. Dzisiaj jest ze mną Miss Ariana, możesz się właśnie przywitać. No i ogólnie jak widzicie właśnie mamy na sobie takie skiny kurczaki, ponieważ dzisiaj nagrywamy właśnie wyścigi kurczaków, także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. Dobra, więc my z Kacprem jesteśmy już właśnie na parkurze, no i będziemy po prostu się ścigać, tak więc myślę, że możemy właśnie zaczynać. No i ogólnie ścigamy się o to, kto z nas będzie pierwszy, nie o to, kto z nas będzie miał czas lepszy, no bo Kacper nie ma, w sensie ma mikrofon po prostu, ale nie nagrywa z głosem, no i dlatego po prostu nie możemy ścigać się na czas, gdzie on jest za mną gdzieś. O, ja ogólnie przechodziłam ten parkour już chyba na jakimś odcinku, z tego co się orientuję, ale właśnie jestem takim noobem, że nie umiem nic przechodzić, dlatego stwierdziłam, że wybiorę taki parkour. Dobra, gdzie jest Kacper tak ogólnie? Co go jeszcze za mną nie ma? Co mu tak słabo jedzie? Przecież to jest dobry, łatwy parkour. Ej, no co z nim? Nie ma go za mną jeszcze. Ej, dziwnie, dziwnie, moi drodzy. Dobra, lecimy sobie tutaj. Teraz to mogę sobie lecieć tak wolniutko, wiecie, tak się niczym nie martwić, skoro go jeszcze nie ma. Tylko nie pamiętam, które było tutaj, nie wiem, środkowy? O jest, dobra, udało mi się trafić, fajnie. No i ogólnie tutaj można zrobić skróta, więc ja nie wzięłam kluczy, widzowie! Nie wzięłam kluczy! Nie. Nie. Nie wzięłam kluczy, widzowie. Jak ja mogłam nie wziąć kluczy? To on już, dobra, jednak Kacper wygra. Ja nie wierzę, serio, widzowie, nie wzięłam kluczy? Czemu ja nie wzięłam tych kluczy? Zapomniałam zupełnie o tym, że na tym parkurze są przecież klucze, dobra. Lecimy, może nie wiem, gdzie on jest, może jeszcze jakieś szanse są, zdążę, może nie wiem. Kurde, nie. Oh my god, dobra. Ale w sumie nie, no patrzcie, tak jakby byłam pierwsza, co nie? Ale no po prostu nie wzięłam tych kluczy i <laughs> tak jakoś wyszło po prostu. Nie wiem, czemu ich nie wzięłam, jakoś wyleciało mi to totalnie z głowy. Dobra, lecimy sobie szybko, moi drodzy, kurde. Kacper już pewnie czeka na mnie na mecie. No, a było tak pięknie na początku. Zrobimy sobie tutaj takiego fajnego skróta, patrzcie, o. Taki skrót sobie oczywiście zrobimy tutaj. I gdzie jest Kacper? Ja nie wierzę, serio. A więc, moi drodzy, Kacper wygrał, no to graty. No i wchodzimy w metę. No i w sumie tak jakby pierwszy parkour on wygrał, ale w sumie wam powiem, że tak jakby ja byłam pierwsza w tej pierwszej części, ponieważ ja po prostu zapomniałam kluczy, więc w sumie mogę powiedzieć, że mamy remis, ale tak jakby on wygrał. No wiecie, o co chodzi, mam nadzieję. Dobra, lecimy na kolejny parkour.
Dobra, jesteśmy już na ostatnim parkurze, no i ja oczywiście piszę, że 3. Mam nadzieję, że tym razem nie zaliczę żadnej wtopy. Od razu obracam się, czy tu nie ma kluczy. Czekajcie, bo nie słuchaj, dobra. Nie ma tu żadnych kluczy na szczęście. Ogólnie Kacper wystartował wcześniej, bo ja się wróciłam, czy nie ma kluczy. Dobra. Póki co on jest przede mną. Zobaczymy, no komu pójdzie lepiej, znając życie Kacprowi. Bo gdybym serio przedtem wzięła te cholerne klucze, to bym pewnie, znając życie, wygrała. No ale mówi się trudno. O, co? Co on zrobił? O kurde, to jest ten moment taki trudny. Nie! No Kacper, nie! Nie no, serio. No patrzcie, jak wszyscy sobie dają radę, taki... O dobra, udało się, moi drodzy. Udało się, dobra, gdzie on jest? On już jest tam na przodzie, jak widzieliście, kurde. No bo w sumie ja jestem trochę takim nubem, wiecie. A wybrałam sobie taki parkour, ale patrzcie, ja gram też na zbitym telefonie, co nie? Więc mam w sumie utrudnienie, mogę powiedzieć. No bo ja gram na zbitym telefonie, a Kacper gra na laptopie chyba, albo tam na komputerze. Więc mu jest trochę łatwiej. Dobra, lecimy sobie tu szybciutko, kurde. O, fajnie, że tutaj widać, który jest dobry, ten jest dobry, okej. O nie, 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 ja mam mało HP, abym tylko go nie straciła, nie, nie, nie. Jeżeli w ogóle podobają wam się takie odcinki, bądź chcecie może więcej takich odcinków, to możecie mi dawać. Możecie mi napisać w komentarzach, czy wam się coś takiego w ogóle podoba. I oczywiście serdecznie pozdrawiamy tutaj wszystkie osoby z czatu, które właśnie rozpoznały mnie i Miss Arianę. Tak więc was pozdrawiamy. No i dobra, lecimy. O nie, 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 nie. Serio, ja mam jedno HP. Ciekawe, jak ja mam zamiar to przejść. No nie, kurde. Więc moi drodzy, jak zwykle, nie pamiętam, kiedy ostatnio był jakiś odcinek z Miss Arianą, gdzie na przykład Kacper był drugi. Naprawdę, nagrywaliśmy kiedyś, pamiętam, takie wyścigi, co nie? Takie wyścigi były kiedyś podobne, tylko że nie kurczaków, ale reniferów. No i oczywiście Kacper również tam wygrał, więc ja po prostu jestem totalnym nubem, ale wydaje mi się, że to wina tego, że gram na zbitym telefonie po prostu. No i nie jest mi tak łatwo jak mu, no kurde! Nie przejdę tego chyba, widzowie, naprawdę. Lecimy ostatni raz, to próbuję przejść, jak mi się to nie uda przejść, no to zaliczymy, że Kacper po prostu wygrał. No bo ja mam po prostu jedno HP i nie da się tego przejść. Tak więc ja mu napiszę, że ja tego po prostu nie przechodzę, a on wygrywa. Tylko czekajcie, musimy dojść do tego momentu. Wybaczcie, że jestem takim nubem i że musicie akurat patrzeć z mojej perspektywy, jak ja gram, a nie z perspektywy Kacpra, ale <laughs> no, tak po prostu. Dobra, lecimy sobie tutaj, teraz tu szybciutko, kurde. My ten odcinek w ogóle nagrywamy dzisiaj właśnie jeszcze tego samego dnia, który właśnie wleci odcinek, tak więc przepraszam was bardzo za mój głos, ale jest około godziny 10, jak my to właśnie nagrywamy. No i dobra, lecimy sobie, albo bądź 11, już sama nie wiem. Dobra, udało mi się przejść ten dziwny moment, ale jak teraz zginę, to Kacper wygrywa.
Więc dobra, lecimy. No gdzie jest ta meta? Jest meta już, dobra widzowie. Mamy metę, więc standardowo Kacper wygrał. O nie, czekajcie, żebym nie zginęła. Dobra, więc Kacper wygrałeś, gratuluję jak zwykle. No i moi drodzy, więc Kacper wygrał. Oczywiście to, co było do przewidzenia. Okej, więc to byłoby to już na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli odcinek standardowo Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki do góry. Ty się, Kacper, jeszcze właśnie możesz pożegnać. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć!